Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Board Games Factory. Mamy dla Was dzisiaj taką wyjątkową eurogrę, która nazywa się Wsiąść do pociągu Europa. W Polsce jest ona wydawana przez wydawnictwo Rebel. W tej grze będziemy wcielać się w, pro, w pionierów kolejnictwa, jeśli tak można powiedzieć, którzy łączą szlakami kolejowymi kolejne y, różne miejscowości przez całą właśnie Europę. Teraz zaprezentuję Wam, co właściwie dostaniecie, jeśli kupicie sobie Wsiąść do pociągu. Więc przede wszystkim takie ładne, duże pudełko, które jest ozdobione naprawdę fajną ilustracją. Trzeba przyznać, że cała gra jest y, zilustrowana na bardzo wysokim poziomie. To jest, to jest naprawdę klasyczny, klasyczne podejście do grafik w planszówkach. Bardzo, bardzo estetyczne. Kiedy tylko pierwszy raz otworzycie pudełko, wrażenie jest mniej więcej takie, jakbyście kupili sobie ryzyko, bo w pudełku znajduje się naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo plastikowych, kolorowych figurek. Jedyna różnica jest taka, że zamiast żołnierzy czy dział mamy tutaj do czynienia z pociągami, które są poupychane w takie właśnie woreczki i są w bardzo fajnej plastikowej wyprasce, która no, trzyma to wszystko do kupy. Jako że nie samymi pociągami plastikowymi człowiek żyje, to dostajemy też bardzo, bardzo dużo kart, właściwie w dwóch rodzajach. Mamy tutaj y, bardzo fajnie ilustrowane karty wagonów, które będą nam określały to, którymi trasami jesteśmy w stanie przejechać z naszym taborem, oraz takie karty zadań, które będą pokazywały, z której do której miejscowości musimy przemie- przemieścić jak gdyby nasze przedsiębiorstwo, budować trasę kolejową y, oraz ile punktów dostaniemy za wykonanie tych zadań. Przebieg całej rozgrywki jest zawarty w takiej instrukcji, wydanej oczywiście na kredowym papierze, która jest napisana naprawdę sprawnie i wszystkiego tutaj się dowiemy. Nie będzie żadnych wątpliwości, a z tyłu tej instrukcji znajdziemy taki specjalny kod do zarejestrowania swojej gry na stronie Days of Wander, dzięki czemu będziemy też mogli pograć sobie z ludźmi z całego świata przez internet, co jest świetne. Cała rozgrywka będzie toczyć się na tej wytrzymałej, ładnej i kolorowej i kartonowej planszy, której nie da, nie sposób się jest wręcz nachwalić. Ta plansza oczywiście e, przedstawia Europę wraz z różnymi miastami, które łączą linie kolejowe, które my będziemy sobie jak gdyby budować. Oprócz tego mamy tutaj też taki tor punktów zwycięstwa, dzięki któremu będziemy zaznaczać, kto ma ile punktów zwycięstwa i kto oczywiście wygra ostatecznie tą grę. A tutaj mamy taką małą ściągaweczkę odnośnie tego, ile punktów będziemy zdobywać za wybudowanie konkretnej z tych tras. Dzięki uprzejmości firmy Onyx będziemy podczas dzisiejszej prezentacji korzystać z takich produktów marki Raptor, czyli na przykład takiego trzymadełka na karty oraz takiej bardzo fajnej okładki dużej na planszę.
Tak wygląda rozłożona plansza do rozgrywki Wsiąść do pociągu. Tutaj jesteśmy już w troszeczkę późniejszym stadium rozgrywki, w którym każdy z graczy zdążył już sobie jakieś tam linie kolejowe budować. Celem gry, tak jak mówiłem, jest naciachanie jak największej ilości punktów. Możemy to robić na różne sposoby, przede wszystkim po prostu budując takie pojedyncze, krótkie połączenia od miasta do miasta, które w zależności od ilości wagoników, które położymy na planszy, będą dawać nam określoną ilość punktów. Oprócz tego każdy z graczy rozpoczyna też rozgrywkę z takimi specjalnymi kartami, które pokazują mu, jakie trasy powinien wybudować. Nie jest ważne, którędy dojedziemy z miasta A do miasta B. Ważne jest, żeby mieć nieprzerwaną linię swoich wagoników. Grę rozpoczynamy dostając cztery trasy. Jedną długą i trzy trochę krótsze. Spośród nich musimy wybrać przynajmniej dwie. Trzeba się w tym momencie bardzo zastanowić, ponieważ wszystkie trasy, których nie zdążymy wybudować podczas rozgrywki, e, zostaną nam odjęte od naszych punktów. Rozgrywkę zaczynamy również trzymając w ręce cztery karty wagonów, za pomocą których będziemy w stanie wystawiać nasze faktyczne plastikowe wagoniki na planszę. Gra wygląda w ten sposób, że wszyscy gracze jadą sobie po kolei dookoła stołu i każdy z nich podczas swojej tury może wykonać jedną i tylko jedną z czterech akcji. Może być to dobieranie kart pociągów, czyli tych tutaj takich kolorowych kart występujących na górze stołu. Za ich pomocą będziemy potem mogli wystawiać poszczególne trasy. Na przykład, żeby wybudować sobie połączenie na takiej trasie, o tutaj dwa żółte pola, będziemy musieli wyłożyć dwa żółte wagony. Dobieranie kart może odbywać się na parę różnych sposobów. Jedną z tych kart możemy na przykład wziąć ze stołu, a drugą z góry talii. Możemy również obie wziąć ze stołu lub obie z góry talii, lub możemy, jeżeli na stole leży lokomotywa, wziąć tylko i wyłącznie lokomotywę. Lokomotywa ma tą zaletę, że jest swoistego rodzaju jokerem i możemy wykorzystać ją, aby pociągnąć sobie linię kolejową w dowolnym miejscu, bez względu na to, jakiego koloru byśmy tutaj potrzebowali yy, karty. Kolejną akcją, jaką gracze mogą wykonać, jest zajęcie trasy przy pomocy swoich plastikowych wagoników. Aby zająć taką trasę, musimy wyłożyć odpowiednią liczbę kart wagonów z naszej ręki. Czyli na przykład, żeby połączyć Paryż, no nie wiem, z Brukselą, możemy właśnie skorzystać z dwóch żółtych wagonów. Oprócz tego mamy też takie trasy, które można łączyć przy użyciu y, dowolnego koloru wagonów, tak długo jak wszystkie będą tego samego koloru, czyli na przykład tutaj z Marsylii do Barcelony. I oprócz tego są też tak zwane tunele, które rozpatrujemy nieco inaczej. Trasy tego typu, czyli tunele, budujemy w troszeczkę inny sposób.
Na przykład trasa z Zurychu do Wenecji wymagałaby od nas dwóch zielonych kart, ale aby ją wybudować, najpierw musimy sprawdzić, czy na górze talii nie ma w pierwszych dwóch kartach zielonej karty. Jeśli tak, musielibyśmy dołożyć z ręki tyle zielonych kart, ile pojawiłoby się tutaj. Czasami bywa, że nie jesteśmy w stanie nawet parę tur z rzędu wybudować takiego tunelu właśnie przez to. Niektóre z tras wydają się też być wyjątkowo trudne, ponieważ zostały oznaczone znakiem lokomotywy. To oznacza, że możemy użyć tutaj ponownie dowolnego koloru, aby tą trasę wybudować, ale będziemy musieli tyle lokomotyw wyłożyć z naszej ręki, ile znaczków lokomotywy znajduje się na trasie. Kolejną akcją, jaką możemy wykonać, jest dobranie biletów. Ciągniemy wtedy trzy górne karty z talii biletów i musimy zatrzymać przynajmniej jedną z nich. Dzięki temu, otrzymując nową trasę, będziemy mogli zdobyć pod koniec gry więcej punktów, ponieważ zostaną nam naliczone punkty za każdą wykonaną trasę, a nie tylko za to, co wystawiliśmy bezpośrednio na stół. Bardzo istotną akcją jest ostatnia z dostępnych akcji, czyli budowa dworca. Czasami zdarzy się tak, że ktoś, inny gracz oczywiście, zablokuje nam najbardziej wygodne połączenie z miastem, do którego musimy się dostać. Wtedy będziemy mogli na planszy postawić taki dworzec w jakimś miejscu, żeby wykorzystać któreś pojedyncze połączenie gracza przeciwnego, tak aby przy liczeniu punktów liczyć je tak, jakby było nasze. Mimo że dworce stanowią wielkie ułatwienie podczas rozgrywki, mamy ich tylko trzy w naszym zestawie, a do tego każdy następny jest trudniejszy do zbudowania, ponieważ musimy odpowiednio większą ilość kart wagonów z naszej ręki wystawić, aby móc położyć go na planszy. Oprócz tego, jeśli wstrzymamy się z budową dworców i jakoś tam dociłamy je do końca, to przy liczeniu punktów za każdy z nich otrzymamy cztery punkty. Gra kończy się w momencie, w którym któryś z graczy będzie posiadał w swoim zapasie dwa lub mniej wagoników. Wtedy mamy tylko jeszcze jedną kolejeczkę dookoła stołu i zabieramy się za podliczanie punktów. I punkty otrzymujemy na przykład za najdłuższą trasę, za wszystkie trasy łącznie, jakie zbudowaliśmy, które są naliczane podczas gry, za osiągnięcie konkretnych celów, które były zawarte na naszych biletach oraz za dworce kolejowe, które sobie zaoszczędziliśmy do końca gry. Teraz pora na nasze porady strategiczne. Przede wszystkim już na samym początku gry warto zapamiętać, że jesteście w stanie wygrać tą grę nawet jeśli odrzucicie długą trasę ze swojego zestawu tras początkowych. Warto też pamiętać o tym, że jeżeli dobieracie jakieś trasy, to te, które zostaną na waszej ręce, powinny być ułożone w taki sposób, żeby było w, w obecnie w swoistym combo. Dobrze by było, gdyby trasy albo pokrywały się, albo były bardzo łatwe do połączenia lub stanowiły część większej trasy, którą planujemy zrealizować.
Dobierając też trasy, warto też patrzeć się na nie pod kątem tego, czy będą łatwe do zrealizowania, czy nie musimy przejeżdżać przypadkiem przez jakieś tunele lub zużywać zbyt dużo lokomotyw, bo może się okazać, że nie zdążymy po prostu tych tras wykonać. Bardzo istotnym jest również zawsze podglądanie, ile wagoników zostało jeszcze naszym przeciwnikom, żebyśmy byli w stanie ocenić, czy jesteśmy bardziej na początku gry, czy może w środku, bo może się okazać, że jeżeli planujemy jeszcze dobrać jakieś trasy, to z najzwyczajniej w świecie nie będziemy mieli czasu, żeby je zrealizować i te punkty zostaną odjęte od naszego finalnego wyniku. Teraz pora na naszą finalną ocenę tej gry. Jeśli chodzi o to, co dostajemy za swoje pieniądze, to, to trzeba przyznać, że to jest bardzo dobrze. Najtaniej tą grę kupimy sobie już za sto dziesięć złotych w Polsce yy, i dostaniemy za, tą, za te pieniądze bardzo dużo plastiku, ślicznego wykon- ślicznie wykonanego kartonu, bardzo estetycznych ilustracji też uświadczymy tutaj wiele. Jedyne, na co mogę narzekać, to to, że te plastikowe figurki wagoników, one wszystkie wyglądają tak samo, różnią się tylko kolorem, a fajnie by było, gdyby minimalnie chociaż się różniły jakimiś naprawdę drobnymi szczegółami. Co do jakości wykonania tej gry, to tutaj jest naprawdę no niemalże perfekcyjnie. Tą grę można byłoby wskazywać jako pewien wzór tego, jak planszówka powinna być zilustrowana i z jakich komponentów powinna być wykonywana. W kwestii zasad tej gry należy powiedzieć, że one są niesamowicie przystępne i łatwo zrozumiałe dla każdego. Tworzą taką grę, która jest właściwie niepowtarzalna. Yy, bardzo łatwo nauczyć ją kogoś, a jednocześnie potem obserwować, jak on w tej grze wzrasta. Tutaj możemy, mimo że ta gra jest bardzo prosta, możemy cały czas budować nasze umiejętności i dostrzegać kolejne niuanse. W grę Wsiąść do pociągu gra się bardzo przyjemnie, yy, aczkolwiek na samym początku gramy troszeczkę sami, tak naprawdę dla siebie. Nawet jeżeli jest dużo osób przy stole, to te pierwsze tury są takie, że nic się nie dzieje i zanim napotkamy na jakikolwiek konflikt naszych tras, naszych interesów z innymi graczami, minie trochę czasu. Ta gra tak naprawdę dopiero nabiera wypieków pod sam koniec, kiedy wszyscy są podekscytowani i próbują w ostatnim momencie zdobyć jak najwięcej punktów, żeby tylko przegonić faworyta. Co do losowości trzeba powiedzieć, że ten współczynnik jest w tej grze bardzo duży, ponieważ yy, właściwie główny mechanizm, który powoduje, gdzie będziemy mogli się ruszać, jest w całości sterowany losowo. Co do wkładu tej gry w historię gier planszowych, jest on chyba niepodważalny. Ta gra miała bardzo dużo różnego rodzaju spin-offów, różnego rodzaju yy, wersji, a ponieważ ma ona taki bardzo duży familijny potencjał, to bez wątpienia wprowadziła dość dużo graczy w nasze hobby. Skoro jesteśmy już przy wkładzie w historię gier planszowych, to to jest kolejna gra planszowa w naszym programie, która zdobywa nagrodę kamerzysty Pawła. Nasza finalna ocena tej gry to aż osiemdziesiąt pięć procent. Tak naprawdę ta gra jest bardzo fajną familijną, ale też finezyjną propozycją dla planszówkowiczów. Jedynym mankamentem są właśnie te pierwsze tury, gdzie jesteśmy trochę tacy sami dla siebie. Mi prywatnie ta gra aż tak bardzo się nie podoba, ponieważ brakuje mi tej troszeczkę interakcji, ale wszyscy nasi testerzy naprawdę byli tą grą zauroczeni. No i dużą wadą tej gry jest też to, że nic w niej nie ginie, ani z niczego nie strzelamy, ani nie ma negatywnej interakcji, nie robimy nikomu krzywdy, nikogo nie okradamy. To już wszystko na dzisiaj w Board Games Factory. Byliśmy jak zwykle w krakowskim Bardzie przy Alei Pokoju. Żegnamy Was, mówimy Wam papa, ale na pewno spotkamy się na naszym Facebooku, którego już wkrótce polubicie i udostępnicie na swoich Facebookach. Prawda, że tak zrobicie? A, wiedziałem, że mogę na was liczyć. Pa!